Dzisiejszy live związany będzie z pokazaniem platformy Allegro i pokazaniem ofert, które się sprzedają i dlaczego one się sprzedają. Taka analiza na żywo właśnie, która patrzy i mówi o tym, co tutaj się dzieje i co trzeba zrobić. Jeżeli jesteś nowy, nową osobą, jeszcze nie zaczniesz w tym ostatnim kwartale sprzedawać, w ostatnim miesiącu roku, to przyglądaj się, obserwuj, co się sprzedaje i wykorzystasz to na pewno w następnych miesiącach, kiedy już będziesz gotowy, kiedy zrobisz wszystko, aby sprzedawać krok po kroku. Jeżeli chcesz, jeszcze pokażę Ci, zapraszam Cię na stronę bartosz andruszko kropka p l, gdzie znajdziesz wiele darmowej wiedzy, na przykład e-book Allegro dla nowicjuszy, jak rozpocząć i odnieść sukces w sprzedaży online. Możesz też, tutaj są płatne, moja książka, mój e-book. Na drugiej stronie jeszcze jest jedno darmowe szkolenie związane z dropshippingiem, importem z Chin, więc zachęcam Cię. A tutaj są już płatne, zobacz, teraz są promocje. O, aktualnie mam miesiąc promocyjny, który z kodem BLACK możesz mieć te wszystkie kursy, ale od tej ceny podstawowej w cenie minus dziewięćdziesiąt procent. Jeszcze do końca tygodnia, czyli do końca dzisiejszego dnia jesteś w stanie to kupić dziewięćdziesiąt procent, ale nie, sorry, siedemdziesiąt procent, ale od tej ceny. Więc jeżeli jesteś zainteresowany, zobacz, ten kombajn Turbo e-commerce został już sprzedany w ostatnim czasie naprawdę fajnie. Ludzie piszą, że zbiera naprawdę dobrą opinię, ponieważ tu jest kombajn sprzedażowy, masz tu wszystko, Allegro, dropshipping, import z Chin. Moi konkurenci gdzieś na rynku sprzedają każdy kurs osobno i kosztują po kilka tysięcy złotych. Tutaj możesz za ułamek tej kwoty jeszcze z rabatem Black kupić to naprawdę, naprawdę w najniższej cenie na rynku. Taka promocja wydaje mi się, że już się nie powtórzy, ale chcesz to skorzystać, nie to nie. Dobra, teraz przejdźmy do tych ofert. Mnie ostatnio zahaczyła reklama na TikToku tego produktu, który <clears throat> nie powiem Ci dokładnie, ile chodzi w Chinach, bo, bo nie chcę robić przypału tej firmie. Każdy sprzedaje i kupuje za tyle, ile chce, ale tutaj naprawdę za kilkanaście procent tej wartości możesz to kupić, importując z Chin, ponieważ to jest zwykły blender U S B, taki plastikowy, ale ładnie zaprezentowany. Zobacz, tu są tylko kilka aukcji, wszystkie są ich i jeden taki produkt w jednym kolorze sprzedaje po tysiąc sztuk, ponieważ jest to niedrogi produkt, który jest sprzedawany, podejrzewam, na różne okazje świąteczne, pod choinkę, ładny kartonik, ładna grafika, ładne zdjęcia i to powoduje, że siedemset dwadzieścia osób kupiło w ciągu trzydziestu tylko dni, a może być szansa, że kupi tego jeszcze dużo, dużo więcej do końca roku. Naprawdę mamy jeszcze sporo czasu. Wydawałoby się, że tylko e, miesiąc, ale To jest jeszcze czas. Zobacz. Teraz przeanalizujemy tą ofertę, co ona powinna zawierać. Na samym początku jest miniatura. Może jeszcze cofniemy się o jeden krok. Zobacz. Tam jakaś czekolada lata, jakieś owoce. Widzisz po lewej stronie elementy, z jakich się składa ten blender. Tutaj na jakby centralnym miejscu jest ikonka z czekoladą, ze wszystkim, co możesz miksować, a po prawej stronie jest karton, a to wszystko z tyłu jakąś grafiką, która strzela. Zobacz, tu jest podobnie, bo to jest ten sam produkt, tylko w innym kolorze. Więc na początku to jest miniatura. Drugie to są słowa kluczowe, czyli wszystko to, po czym tutaj w tym, czego szukasz, czyli przeglądarce Allegro, wpisujesz, żeby znaleźć ten produkt. Teraz przykładowo wpiszemy blender, blender i zobacz, co tu się pojawia. Od razu masz podpowiedzi: blender ręczne, blendery kielichowe, blendery ręczne, kielichowy, przenośny, blender Bosch, o rozdrabniacz ręczny, blender bezprzewodowy Blendigo trzy, czarny U S B, czyli ten produkt, który my teraz obecnie, obecnie przeglądamy. I tu już się zrobiła na to moda, ponieważ importując z Chin przy większych ilościach, przy stałej współpracy z jakimś chińskim producentem, Oski, siema, siema Oski, możesz, możesz tą grafikę wykonać, raczej przedstawić im i, i dać pod nos to, co chcesz mieć. Zobacz, tutaj stworzony jest konkretnie jest cała marka Blendigo trzy i konkretnie wykonany produkt, czyli grafika, ładny karton, ładny opis, nazwa własna i to wszystko mówi o tym, że to jest twój produkt. To jest produkt, który jeszcze jest wsparty mocno reklamą na TikToku. Ja akurat widziałem tą reklamę. Co tam, jak tam? Spoko, spoko, właśnie działamy, pokazujemy, jak, jak budować ofertę na Allegro, więc y, widzisz, ile tu jest produktów. Grafiki są bardzo, bardzo, naprawdę bardzo dobrze wykonane. Tutaj masz, widzisz ten cały baner, który dalej powtarza o marce, dalej pokazuje te produkty w różnych konfiguracjach, ale z tymi owocami, z jakością wykonanych zdjęć, naprawdę jest fajnie. Tutaj masz słowa kluczowe, tutaj masz jakieś wykrzykniki, to wszystko, co wpływa znacząco na twój odbiór produktu. Tutaj może jest dużo przypadkowości takiej, wydawałoby się, ale wydaje mi się, że tutaj wszystko jest pod słowa kluczowe, tak aby e, <clears throat> Allegro prowadziło jak najwięcej osób do tej e, oferty. Zobacz, najniższe ceny w historii, jedyna taka okazja w roku. Chodzi tutaj głównie o język korzyści, to jest to wszystko, co będzie prowadziło klienta i wskazywało, że to jest produkt jakościowy, wartościowy i warty swojej ceny. Wykrzykniki, promocja, tłusty druk, czyli pogrubienia i przedstawiamy najniższa cena w historii, jedyna taka okazja w roku, czyli pokazuje, że jest to coś e, ograniczone czasowo i ilościowo. To wszystko to są działania takie socjologiczno-społeczne, psychologiczne, które mają e, pokazać, że jesteś we właściwym miejscu, że ten produkt normalnie kosztuje dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, a teraz możesz go kupić za jedyne tysiąc sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. To jest, pamiętacie Mango Gdynia, jak oni tam działali ostro i teraz moda na to wraca, sprzedaż przez live'y na żywo, to, to naprawdę działa, ponieważ no, my nie lubimy, jak nam się sprzedaje, ale lubimy kupować. Nie lubimy czuć, że nam się sprzedaje, więc kup Blendigo i wygraj nagrody, widzisz, Black Friday, iPhony. No tutaj naprawdę oni grubo idą, zobacz jakie ładne zdjęcie, które pokazuje ci so-, czystą truskawkę, czekoladę i z tego zrobisz sobie jakiś tam e, zblendowany, smaczny napój. Zobacz, pokazany przy jakichś ciężarkach, że na siłownię, że piękne kobiety to piją. Zobacz, tu kup. Zobacz, oni naprawdę ten produkt wypromowali i sprzedają tego mnóstwo, a produkt jest naprawdę prosty. Pokazywałem Ci też na innych filmach, do których Cię zachęcam do subskrybowania, do lajkowania i udostępniania tego live'a, ale też wszystkich materiałów, jakie tu znajdziesz. Pokazywałem Ci ten produkt na Alibabie. Zachęcam do albo znalezienia tego filmu, albo przejścia do Alibaby i, i wrzucenia tego zdjęcia, aby zobaczyć, ile takie i podobne temu produkty kosztują. Zobacz, ile tu jest zdjęć, ile opisów, same rewelacyjne oceny, tysiąc czterdzieści sześć ocen i czterysta siedemdziesiąt siedem recenzji. To jest tylko jedna aukcja, oferta, a ofert takich jest naprawdę, naprawdę dużo. Dobra, wyczerpaliśmy temat tej aukcji. Następny e, topowy produkt, który się sprzedaje na Temu, który się sprzedaje na Allegro, na Erli, na wszystkich marketplace'ach, bo to jest fajne. Sam wiem po sobie, że to jest fajne, no bo jeżeli masz kawałek ogrodu, masz kawałek ściany w domu, dzieciakom możesz to puszczać, ale także jako dorosły wiem, że fajnie na ogrodzie, na, na jakimś płótnie obejrzeć sobie fajne filmy, jakieś zdjęcia swoje powspominać, więc to jest naprawdę fajne. Zobacz, jakie tu są ceny, yy, ilości sprzedawane. dwa tysiące i to jest tylko jedna oferta. Podejrzewam, że oni mają dużo więcej ofert, tylko, tylko my teraz się skupiamy na jednej, czyli w ciągu trzydziestu dni sprzedali dwa tysiące sześćset sztuk. Niech będzie tych ofert kilka, to podejrzewam, że są w stanie sprzedać około dziesięć tysięcy sztuk. Ja tylko ci policzę. Yy, Jak znajdę, bo to nie ten telefon, co na co dzień używam, znajdę kalkulator, to... Dobra, znajdę. Kalkulator, czyli dziesięć, to jest tysiąc, dziesięć tysięcy sztuk razy dwieście dwadzieścia trzy złote, to jest dwa miliony dwieście trzydzieści tysięcy obrotu tylko na jednym produkcie, który w dobrym czasie, jak sprzedaż świąteczna, będzie jeszcze sprzedawał. I tu mówimy tylko o okresie, który już się odbył, ale jeszcze tych produktów sprzedażowych może być mnóstwo i pewnie podejdą pod cztery, pięć, sześć tysięcy tylko z jednej oferty, więc mogą około piętnastu do dwudziestu tysięcy sztuk sprzedać w jednym miesiącu na jednym kanale. A gdzie jeszcze to sprzedają, czy mają strony internetowe, czy mają jakieś social media, z których sprzedają, tego nie wiem, ale naprawdę jest to produkt, który się będzie jeszcze sprzedawał przez kolejne lata. Tylko moim zdaniem tutaj szanse zarobienia mają te oferty, ci producenci, którzy mają duże ilości i są w stanie wynegocjować bardzo dobre ceny, ponieważ ceny tych produktów mocno spadły i wszyscy to aktualnie robią. Zobaczcie, jest wiele serii, jest wiele modeli, te kwadratowe H Y, kiedy chyba trzysta coś, trzysta dwadzieścia z tego co kojarzę, ale już no teraz nie będę klikał. To jest nowa wersja, która jest bardziej yy, taka wzmocniona, jaśniejsza i możliwa w, w momencie, kiedy nie jest jeszcze tak mocno ciemno. Także zobaczmy, jak ta oferta wygląda. Słowa kluczowe to już tam Ci mówiłem, miniatura też musi być ok, ale znowu emotki, wytłuszczenia, e, zobacz, znak towarowy, zielony, żółty, gwiazdki, zdjęcia super, kartony, zestawy, piloty, dobrej jakości zdjęcia. Tutaj ma zdjęcia, które są już wykonane gdzieś w jakimś studiu, w jakimś biurze. No i znowu zdjęcia, opisy, zdjęcia, opisy. Musi być tego naprawdę dużo, abyś zdecydował się. Tutaj jakość też ma znaczenie cztery sześćdziesiąt sześć na pięć. No nie takie jakie najwyższe, czy pięć, ale, ale no jakieś tam zawsze sytuacje się zdarzają, nie ma wad. Jakość naprawdę prosty produkt, ale fajny produkt i za tą cenę naprawdę dużo, dużo radości. Dobra, następny produkt, jaki gdzieś tam wyklikałem. <coughs> Przepraszam. Czy tu coś mamy? Tu chyba ogólne są produkty, ale nie wiem, czy tak na szybko jakiegoś hiciora znajdziemy. Kliknę pierwszy lepszy produkt i zobaczymy sto sześć ofert, sto sześć sprzedaży. No, jakieś bujaczki dziecięce rzeczy zawsze się będą sprzedawać, ale jakby w ten segment na razie nie będę wchodził, ale widzicie też, że Ładne zdjęcia, dużo opisów, ładny, przejrzysty opis, przepraszam, i oferty, opinie bardzo, bardzo fajne i dużo tych opinii. Ale to już dziecięce tematy to jakby nie dla mnie, ja już mam trochę starsze <laughs> dzieci, więc mogę sobie odpuścić. Dobra, zobaczymy ten odkurzacz. Też pierwszy lepszy produkt i trzysta siedem sztuk. To jest, jest już całkiem ok, czyli dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt złotych razy trzysta siedem ofert, no to siedemdziesiąt sześć tysięcy obrotu tylko w ciągu trzydziestu dni. A produktów podejrzewam mają mnóstwo, widać po banerach, profesjonalnie podchodzą do tematu, aukcje podobne, wytłuszczone, pod-, m, takie produkty to już można spokojnie mieć z hurtowni dropshippingowych i sprzedawać, e, nie mając tego na swoim magazynie. O dropshippingu też nagrałem wiele filmów na tym kanale, więc jeżeli interesuje Cię dropshipping, czyli zarabianie bez wkładu własnego, to spokojnie możesz tam zajrzeć. Tu jest trochę krótsza ta oferta, ale nie będziemy się tym zajmować. Tu jest jakiś kolejny blender Tefal, ale to jest produkt, który mnie mniej interesuje. Tutaj mamy parownicę parową. A G D Elektronika tym się charakteryzuje, że jest właśnie fajna do podglądania, jeśli chodzi o wygląd aukcji. Oni tutaj naprawdę muszą się nastarać, bo jest tego mnóstwo, więc przewagą konkurencyjną musi być perfekcyjnie wykonana oferta, więc musisz patrzeć na nich, podglądać i zobaczyć, jak, czym to się charakteryzuje, jak to wygląda. Pamiętaj zawsze, że większość osób kupuje jednak przez telefon, więc taka aukcja, oferta, która tutaj jest widoczna, może być trochę inaczej widoczna na telefonie, więc musisz po wystawieniu zobaczyć, przejść do oferty na telefon i zobaczyć, czy tam wszystko się składa, czy jest ładne, przejrzyste i przyjemne dla klienta. I pamiętaj o podstawowych rzeczach, czyli miniatura to jest coś, co jest pierwsze, jeżeli ktoś cię już znajdzie, zobaczy, to, to musisz się wyróżniać w miniaturze. Miniatura w dropshippingu to jest coś, co to jest jeszcze ważniejsze, ponieważ to jest twoja przewaga. Takich producentów, producentów, sorry, takich sprzedawców jak ty w dropshippingu jest mnóstwo, więc jeżeli ty nie będziesz miał e, jakichś wyróżników, jakichś dodatkowych elementów przewagi, to tu nic się nie zadzieje, więc pamiętaj, miniatura, słowa kluczowe, które możesz w różnych aplikacjach badać, możesz też sugerować się tym, co ci tu wyskoczy w przeglądarce, wyszukiwarce Allegro, ale także możesz produkty badać na Google Trends, ale tych ofert, tych takich aplikacji jest mnóstwo, możesz poprosić czata G P T, albo aby ci on wypisał te, te produkty, te strony, które badają słowa kluczowe i i to, co klienci szukają, w jakim okresie, przy jakich słowach i jaki jest trend sprzedażowy tych produktów. Tutaj wyszukałem, to jest ta sama, ten sam producent, ten sam pewnie importer z Chin. Zobacz, dwieście czterdzieści dziewięć złotych odkurzacz. O, zobacz, też dobrą, dobrym sposobem są takie e, kobitki, dziewczyny, które, ale to akurat jakaś słaba ta oferta jest. Ale podobny, zobacz, odkurzacz z innym logiem i to wszystko można importować naprawdę z Chin, mając swoje logo, mając swoją grafikę i wiedząc, co chcesz importować, za jakie pieniądze, można to wszystko negocjować, można to wszystko yy, robić pod siebie w takim sensie, że tworzysz grafiki, negocjujesz ceny, dogadujesz sposób transportu, sposób pakowania, yy, wszystkie grafiki też oni mogą ci udostępniać i wtedy robisz to, tworzysz social media, możesz wystawiać reklamę na TikToku, na Instagramie, na Facebooku, no wszędzie, gdzie się da, na YouTubie i, i to naprawdę wtedy można rozruszać taką sprzedaż. Tu tylko jeszcze z ciekawości zobaczyłem grupa Helion, książka, która się sprzedaje, ja gdzieś ją chyba też mam. Morgan, jest Morgan, Morgan. O. dwieście dziewiętnaście za trzy dychy, no to akurat dobra. I zobaczymy jak książki. Psychologia pieniędzy, ponadczasowe lekcje. Ok, no tutaj po tytule szukamy, więc dwupak, jak zarobić duże pieniądze. Tutaj jakby nie ma jakiejś innej polityki, zobacz, ta, ta oferta jest wręcz dramatyczna. Jakbyśmy sprzedawali elektronikę z takim, z taką aukcją, to byśmy w ogóle tego nie sprzedali. No zobaczymy, aha, bo tu już jest sprzedaż. Czekajcie, czekajcie, wrócimy kawałek. Chcę coś zobaczyć. dwieście dwadzieścia. A to było to, dobra. dwieście, czterysta. Uwięzić? Nie znam książki. No dobra, nieważne. Tutaj to, to nie może być przykładem, ponieważ no tak jak widzicie, ta oferta jest dramatyczna. Nic tu nie ma więcej niż tytuł książki i cena, ale to wystarcza, ponieważ jeżeli szukamy książek, to wydaje mi się po tym, co tu widzę, że szukamy konkretnego tytułu w konkretnej cenie i tyle. Dobra, zobaczymy jeszcze tą aukcję, ale z tego powodu, że ja te, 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 te pojemniki kiedyś szukałem i klikniemy przypadkowo może jeszcze tą ofertę i zobaczymy, jak To było dwieście czterdzieści. No ale tu jest nis-, niska cena, więc tutaj ktoś musi mieć naprawdę wiele produktów, aby to dało się sprzedawać. Tutaj widzisz, też nie ma jakichś specjalnych pięknych ofert. Masz emotki, masz jakieś wytłuszczenia, pojemnik, stratatata, słowa kluczowe, cena i tyle. Klocki pięćset pięć, sześćdziesiąt trzy złote. Memflow. I zobaczymy, jak to jest wykonane. Zdjęcie, zdjęcie, opis, opis. No tu trochę lepiej to jest, więcej zdjęć, więc to się ma prawo sprzedawać. Te klocki teraz są modne, coś o tym wiem. Zlecenie od Mikołaja jest zrobione na takie właśnie podobne, więc myślę, że takie klocki też będą się sprzedawać, ale no mówię, to nie są moje segmenty, tutaj trzeba być mocnym, mieć dużo, dużo produktów i, i wiedzieć, co się sprzedaje i, i mieć dobre ceny, mieć na to badania, C E i różne takie, aby było to dopuszczone i bezpieczne dla dzieci i dla ciebie jako sprzedawcy. Dobra, zapraszam jeszcze na koniec jeszcze raz na stronę bartosz andruszko kropka p l, gdzie macie kursy do kupienia. Polecam Wam ecommerce Turbo, który teraz z kodem BLACK możecie tutaj do tej jeszcze ceny minus siedemdziesiąt procent, więc za jakieś trzysta złotych coś, co jest warte dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Trzy kompletne kursy Allegro, dropshipping i import z Chin. A jeżeli interesują Was jakieś inne, mniejsze, jak zyskać, jak poszukiwać produktów, albo jak tworzyć miniaturki, grafiki, posty, wszystko co związane jest z social mediami, z wystawianiem ofert, aukcji, to tutaj znajdziecie. Teraz sto czterdzieści dziewięć minus siedemdziesiąt procent to jest za jakieś, nie wiem, czterdzieści pięć złotych możecie to kupić. Zapraszam Was jeszcze raz serdecznie do subskrybowania, do odwiedzenia mojego kanału, gdzie jest ponad osiemset filmów. Jeżeli macie ochotę, to poobejrzyjcie. Dajcie komentarz, jeżeli macie pytania, to śmiało piszcie pod filmami. Jeżeli macie jakieś do mnie pytania, to czekajcie, jeszcze tylko Wam pokażę. Pyk. Chcia-, chcę Wam pokazać do mnie maila. Nie wiem, czy on się tutaj wyświetli. Tururururururu. Chwila, chwila, bo to teraz jakoś słabo to idzie. Hmm.
Wyświetl. O, tu macie biuro małpa bartosz andruszko kropka p l, strona internetowa bartosz andruszko kropka p l. Subskrybuj, obserwuj, komentuj. Jeżeli masz pytania, to śmiało pisz. Tutaj widzisz wszystkie moje filmy, jest ich naprawdę dużo. Niektóre mają naprawdę fajną oglądalność, komentarze i wszyscy są zadowoleni i ja też. Dzięki Wam serdecznie za poświęcony czas. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.